Witam serdecznie na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam wszystkie osoby spod znaku Koziorożca na czytanie roczne na rok 2026. Rozkład 12 domów i nie tylko. Serdecznie zapraszam. Koziorożec 2026. Miłość. Jakieś romanse mogą się pojawić w tym roku u Was. Praca raczej ciężka, w tym samym miejscu, robicie nią cały czas to samo, to samo w kółko i nie możecie się z tego wyrwać. Jakaś też wiadomość do Was przyjdzie, mogą być różnego rodzaju zaproszenia. Jeśli chodzi o sytuację, w której już jesteście, czyli tutaj jakieś romanse, związki, no to tutaj będzie taka nie będzie żadnej ekscytacji, o to taki będzie ciągle to samo, tak bezpiecznie, ale bez jakichś takich większych emocji. Ale jakaś wiadomość, coś tutaj może być przekazywane. Albo od tej drugiej osoby, albo w ogóle zaproszenie na jakieś imprezy rodzinne mogą do Was przyjść. Bardzo bierzecie pod uwagę opinie innych. Tutaj może łez, kajdanki. Nie możecie tego, co chcecie dostać, bo właśnie za bardzo przejmujecie się opiniami innych. Tutaj piszecie dużo, wylewacie te swoje żale na papier. Troszeczkę też ten okręt jest z papieru taki mało realny, więc tutaj może trzeba coś sobie zmienić. Przestać się zastanawiać, co ludzie pomyślą, a realizować siebie, bo tutaj, żeby no jest jakieś kajdany macie założone, nie możecie ruszyć dalej. Sięgnąć po to, co byście chcieli. Jaka wiadomość dla Was, koziorożce, na rok 2026?
Może się wydarzyć coś, czego się nie spodziewacie w tym roku. Ta wiadomość może też właśnie. A może tutaj będą oświadczyny? Też tak może być. No, coś niespodziewanego Was czeka w tym roku. No i rozkład 12 domów. No, koło fortuny mi się pokazało. Jakieś zmiany na pewno się tutaj do Was szykują. Koziorożec 2026. Dom pierwszy, dom barana, wasza osobowość, charakter. No i znów mamy koło. Dużo się zmieni w waszej osobowości. Już nie będziecie tacy sami, jak byliście w zeszłym roku. Możecie też mieć częste zmiany zdania, chęć, raz mówicie to, raz mówicie tamto. No, takie zmiany u Was na ten rok się szykują w waszym wnętrzu, waszej osobowości. Dużo, dużo się zadzieje, dużo się zmieni. Nie będziecie już tymi samymi osobami, co byliście. Dom drugi, dom byka, wasze wartości, wartości materialne, ale też nie tylko. Finanse. Tutaj raczej w samotności będziecie, ale pieniądze przy was będą, nie będzie źle. Pieniądze będą, ale raczej odczucia, że jesteś sam, sama. Ale ludzie będą was widzieć tą wartość. Także uznanie, wartość tutaj jest pokazane. Ale raczej taka samotnia. Dom komunikacji właśnie, bliźniąt, z otoczeniem, z rodzeństwem. Tutaj też jest takie praca nad sobą, mi się wydaje. Właśnie taka praca nad sobą, dużo ciężkiej pracy, brak tej komunikacji takiej luźnej. Widać, że wy tu bardzo, bardzo się boicie otworzyć i praca nad sobą, żeby ta komunikacja była łatwiejsza, będzie. Dom rodzinny, dom raka, bezpieczeństwo. No i tutaj też mogą być Jakieś kłótnie, zwady, no tutaj problem właśnie z tą rodziną, z dogadaniem się, każdy ma inne zdanie, każdy chce wprowadzić, może chce tutaj tobą kierować, różnie to może być. No widać, że jest walka w tej rodzinie, nie ma tego bezpieczeństwa, nie czujesz się bezpiecznie w domu rodzinnym. Jeszcze wypadła mi karta niezadowolenia, obrażania się. No dobrze, teraz zobaczmy dom lwa, jak z twoją kreatywnością. Rozglądasz się za czymś, chcesz coś stworzyć. Romanse też tu mogą być dwie opcje. Widać się pojawiły, że ktoś, nie jesteś tylko z jedną osobą, rozglądasz się tutaj, masz dwie opcje do dyspozycji, więc jeśli chodzi o romanse, no to coś tutaj na rzeczy jest. Jeśli chodzi o kreatywność, to też masz coś na oku, ale za bardzo jeszcze nie wiesz co. Przyglądasz się, planujesz, ale nic nie realizujesz. Dom szósty, dom panny, właśnie ta praca, obowiązki, zdrowie. No tutaj może być troszkę problematycznie, albo możecie stracić pracę, albo będą jakieś przestoje w pracy, albo no, może przyjść jakieś tutaj osłabienie, jakiś przestój w tym miejscu pracy, ale też może być zdrowotnie, też coś może Was tutaj do łóżka położyć. Jeśli chodzi o związki partnerskie, małżeńskie i różnego rodzaju układy, no to tu jest dobrze. Tutaj masz jakąś strategię, tu jesteś pewny, pewna siebie. Masz poukładane, potrafisz tutaj tymi pionkami jak chcesz poruszać, więc tutaj masz plany, potrafisz się zorganizować, masz wszystko zaplanowane. Ale czy tutaj jest romantyzm? Nie bardzo. To jest takie raczej rozsądne. Układy, umowy mogą być. Tutaj możesz mieć jakieś propozycje. Tu jest konkret, tu jest strategia, więc tutaj wyższe stanowiska. Możesz coś podpisywać konkretnego. Jeśli chodzi o Skorpiona, dom ósmy, Ciekawość jakaś tutaj jest. Ciekawość, co by było, gdyby, wiesz, transformacje w Twoim życiu, no mogą być jakieś, bo będziesz czegoś ciekawy. Tutaj te zmiany są, więc coś się zmieni. Seks, taki, no jeśli chodzi o seks w Twoim życiu, no pewnie nie u wszystkich, ale niektórych tu jest takie lekka nieśmiałość, tutaj nie ma jakichś, nie wiem, wybujałych marzeń na ten temat, nie ma ekscytacji, tutaj jest ciekawość, ale też lekka nieśmiałość. Chcę tego chleba, ale mam związane ręce. Może tu wynosisz z domu jakieś ograniczenia. Dom dziewiąty, strzelec, duchowość, filozofia. Tu się otwierają się możliwości. Wyższe szkoły, możesz tutaj zacząć uczyć się za granicą, jakieś propozycje tutaj mogą przyjść, możliwości dokształcenia się gdzieś za granicą, w obcym języku, uczenie się obcego języka też tutaj może właśnie wyjść w tym roku. Ale taka otwarcie się na świat, twoja filozofia może się właśnie zmieniać, będziesz bardziej tolerancyjny, mi się wydaje tutaj, tak? I dom wasz, koziorożca, status społeczny, kariera. Tutaj raczej trzeba pielęgnować to, co do tej pory już zaczęliście. Będzie takie cierpliwa kontynuacja, ale nic poza tym. Dom 11, wodnika, przyjaciele, towarzystwo i twoje plany. No tak jak mówiłam, tu raczej czujesz tą samotność, tutaj ktoś nóż w plecy, towarzystwo, które do tej pory było, no jakby się skończy, leżysz i nie wiesz, co ze sobą zrobić. Trudna sytuacja, plany twoje też jakby legną w gruzach. Coś tutaj się strasznie pozmienia i trzeba uważać na tych znajomych, przyjaciół, otoczenie, ale też plany. Jak już coś planujesz, to żeby to wiesz, niby strategia w tobie jest, ale może za bardzo nie wiesz, do czego ty chcesz iść.
No tak troszeczkę ciężko z tym towarzystwem w tym roku będzie. I z planami też leżą. Ale wszystko w Waszych rękach. No i dom dziesiąty, Wasza podświadomość, czego tak się bardzo boicie? Boicie się tego działania albo boicie się mężczyzny. Jeżeli jesteś kobietą, to tutaj ktoś jest taki bardzo, siedzi w Twojej podświadomości. Mężczyzna, który Cię pociąga seksualnie. Nie możesz sobie go wybić z głowy. To jest taki właśnie Twoje podświadomy strach przed tym mężczyzną, albo to, co do niego czujesz. A jeżeli jesteś mężczyzną, no to tutaj boisz się zrobić jakiś krok, boisz się kimś zaopiekować, boisz się wejść w taką dojrzałość. No i tutaj właśnie jest to twoje, no żeby tutaj przepracować, to rodzina widać, to żeby naprawić tę sytuację tutaj w domu rodzinnym, troszeczkę wyjść z tej nieśmiałości i zacząć działać, zacząć działać. Pamiętaj, że coś niespodziewanego też może się wydarzyć w tym roku u Ciebie. Dziękuję Wam bardzo i życzę miłego roku.